Ale moi mili, dzisiaj transformacja różnych, przeróżnych postaci, prawda, z bajek, z dzieciństwa i w ogóle. Będę miał tak pewnie, że wszystkie postacie będę znał, ale mogę zapomnieć, jak się nazywają, dlatego jak poproszę, to możecie przypomnieć w komentarzu. Kolejny film na tym kanale, widzowie, ja wiem, że teraz troszkę rzadziej się pojawiają filmy, ale chcę sobie wyrobić taką jakby znowu regularność, bo wypadłem z tego rytmu takiego. Zostawcie łapeczkę, jeżeli chcecie mnie zmotywować do tego, zasubskrybujcie kanał tam na dole, lecimy oczywiście, nie wiem w sumie to nasze po co. 2 miliony tam kiedyś może kiedyś. Na ekranie, tutaj pode mną, przyjaciele, tu pode mną macie trzech ostatnich obserwujących. Obserwujcie mnie na Instagramie, bo ostatnio wrzucam dużo zdjęć, prawda, Insta Stories i tak dalej. Dobrze się tam bawimy. I chodźmy sprawdzić te transformacje, faktycznie, jak one wyglądają. Na pierwszy strzał mamy... Czy to jest księżniczka z Zaplątanych? Tak się ta bajka nazywała? Prawdopodobnie tak. Mam nadzieję, że dobrze trafiłem. No ale dobrze, i to jest... Na tym to polega, że jakiś gościu w jakimś tablecie graficznym przerabia tą postać na jej inny strój, nie wiem, inne umalowanie, coś tam. Nie wiem, to są same na razie księżniczki. Ją też kojarzę, ale to Zaplątanych to chyba akurat trafiłem, chyba bardzo dobrze nawet. Ale nie pamiętam. O, jaka zmiana, co jest? Jak oni to tak przemalowują? A, bo jeszcze się pogrążam. <laughs> Ale kozacko to zmieniają. Tu jest przemalowanie na razie kolorystycznie. Czemu ona jest fioletowa? Dobra, zobaczmy, jaki będzie ostateczny efekt, bo nie wiadomo. To mu się oczy świecą. No, wygląda inaczej, ale... To jest kolejna jakaś księżniczka. Czemu tak dużo księżniczek? Bo jej się najłatwiej przerabia. O Jezu, totalnie inaczej będzie wyglądać. Nawet inną karnację ma. I co, jaka różnica? Uuu, ale lala. <laughs> O, SpongeBob! Mój ziomek! <laughs> Jedna z ulubionych bajek dzieciństwa. Co? O, umięśniony SpongeBob, tak? Nowy strój. Co on mu robi? Albo ona. Jezus! Hilfiger jeszcze. Jaki przystojniacha, ty macho, nie? To jest znowu kolejna księżniczka. Czemu ją fioletową robi? Dlaczego? Też ładna, ale czemu na fioletową on robi te postacie? Czy ona? Jezu, nie wiem, kto to robi. Co to była za postać? Jakoś... Ale dziwny ma w ogóle rysik. Jakąś gumkę na końcu, co to jest? Satysfakcjonująco to wygląda, się ktoś ogląda, jak to rysują. <gasps> Taka naturalna dziewczyna. Ona była jakby najpierw z Egiptu, a teraz Polka. <laughs> Nie wiem czemu tak. A tu coś się dzieje. Jaka przemiana z takiego dzieciaka na ten... No. To jest z Młodzi Tytani. Z Młodych Tytanów. Zostanie kozacko przerobiona? Zaraz sprawdzimy. Fajnie, w sensie tak jakby standardowo była, ale ładne, ładne. Znowu SpongeBob? A to jest znowu ten sam. Dwa razy to samo dali. Co to ma być? Oszukali nas. Buciki. Ale nie, szczerze? To było najlepsze. W sensie z tych wszystkich, co dzisiaj obejrzeliśmy, taką... SpongeBob mi się najbardziej podobał, jego przemiana. Jakoś tak...
O, to jest chyba gościu z atomówek, tak? Chyba. Bo tak. No to będzie on? Już miał łeb jak garnek. Co teraz? Kurde, przystojniacha się z niego zrobił. <laughs> No nie, siorka od Fineasza i Ferba. Nie czemu ona jest goła? Mhm, czerwona suknia. Coś... O Jezu! Inaczej totalnie, no. Jakby to była inna <laughs> kreskówka, ale to była ta postać. O, atomówka, no! Jeszcze zielona. To jest... A i to będzie na tam... Ojej, a to będzie creepy. Pod język rozcięty. Co to jest? Co? Czemu z tej atomówki się chłop zrobił? Co jest grane? Bo to nie, to był chłop? Nie, teraz wam... Napiszcie, ja już mam miazgę z mózgu. To jest kolejna atomówka. Już... Ta atomówka się <laughs> przemienia w chłopa, nie? <gasps> Jezus, znam tą bajkę. Nie pamiętam totalnie, ale mi się dzieciństwo teraz przypomniało. Jakaś księżniczka bez oczu. A nie, to jest jakieś bajki. O nie, czemu jej czoło spłaszcza? A tu powiększa. Okej, to jest jakieś bajki. Chyba niedawnej bajki bardziej mi się wydaje. Okej, cieniowanie oczu. O Jezu, ja nie wiem, jak ona wyglądała wcześniej. No, wygląda ładnie. Nie wiem jak wcześniej niestety, to nie mam takiego porównania, nie? O, to jest... <laughs> Dobra, nieważne. 7 krasnoludków, prawda, i te sprawy. <laughs> Tak, księżniczka, właśnie, ta. <laughs> Ja mam prawo nie wiedzieć, nie jestem... Znaczy... No, z moich czasów to jest, nie? O Jezu, jaka ładna się z niej zrobiła dziewczyna, no. Weronika przerobiła. <laughs> Tej nie znam. Nie znam tej bajki. Nie mam pojęcia. No ale coś... Chyba stylówka na imprezę będzie, nie? No. Imprezowa stylówka. Bardzo ładnie. A Weronika to wszystko robi. Wszystko jedna osoba to. Też ładna. W jakimś... Na tablecie graficznym po prostu. Oj, nie znam tego totalnie. Tej baj nie znam. Moi drodzy, piszcie, jak będziecie wiedzieć niektórzy z was. Możecie napisać, co to za baja, nie? <laughs> Jezus, oczy są tak creepy, jak nie ma tych źrenic, prawda? Tak idealnie. O, ale się starsza stała nagle, nie? Jak oni to robią? Widzowie, na dzisiaj byłoby to na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście do końca, jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapeczkę oczywiście do góry, na dole. Zasubskrybuj kanał przede wszystkim. I no i na Instagrama wpadnijcie, bo naprawdę ostatnio jestem aktywna, to jest u mnie rzadkość. Także zerknij, trzymaj się i pa pa.